Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Fabryki Rowerów. Dzisiaj przedstawiamy po raz kolejny model Supercaliber, ale tym razem w podstawowej wersji dostępnej, czyli w wersji 9.6. Sam Supercaliber, o którym już mieliśmy kilka odcinków i o nim mówiliśmy, konstrukcja samej ramy jest taka sama jak w innych modelach Supercaliber, natomiast cyfra 9.6 oznacza osprzęt tak naprawdę i komponenty. Ta podstawowa wersja tego modelu zaczyna się od kwoty 23 400 zł, występuje w trzech kolorach. Jest biała perła z czarnym dodatkiem, występuje również taki czarny z szarymi dodatkami i czerwony z czarnymi dodatkami. Co do samego roweru Supercaliber, już wielokrotnie mówiliśmy, że jest to naprawdę genialny rower, bo jest to rower z podwójnym zawieszeniem, ale ma rewelacyjną blokadę skoku. Jedną manetką włączamy blokadę skoku i rower nam się blokuje, zawieszenie w nim z przodu i z tyłu. Rama jest wykonana z karbonu OCLV Mountain. Sam amortyzator powstał we współpracy Treka z Foxem. System Knock Block, który powoduje, że nie uderzymy ani kierownicą, ani golenią amortyzatora o ramę. Też jest bardzo fajnym tutaj w tym rowerze, że możemy zastosować dwa koszyki bidonu, czyli przy dłuższych jakichś maratonach czy długich wyprawach jest to naprawdę pomocne. W tym modelu zastosowano widelec RockShox Recon Gold RL. On ma 100 mm skoku, natomiast z tyłu jest amortyzator Foxa w technologii Trek IsoStrut, który ma, też mówiliśmy o tym, 60 mm skoku, ale tak naprawdę, jak zwrócicie uwagę, widełki się nie mają zawiasu z tyłu, one się tak wirtualnie uginają, więc można powiedzieć, że ten rower ma nawet 80 mm skoku, co w zupełności wystarcza do jakiejś cross-country'owej jazdy czy do maratonów MTB. Sama rama występuje w rozmiarach S, M i to jest bardzo fajne rozwiązanie, M łamane na L, plus oczywiście dodatkowo jest LK, XLK i również wersja XXL. Koła mamy tutaj Bontrager ze sztywną osią przelotową, zdejmowaną dźwignią. Opony są Bontrager XR2 Team Issue, przystosowane do zastosowania bezdątkowego. Ja tak przypomnę przy kołach i oponach, że mamy system Bontrager 30 dni satysfakcji. Jeżeli nie jesteście zadowoleni, zawsze możecie wymienić na inny produkt.
lub poprosić o zwrot pieniędzy. Manetkę mamy tutaj Deore M6100, 12-biegową, tylnią przerzutkę Shimano SLX M7100 z długim wózkiem, kaseta Deore M6100, łańcuch jest też Deore. Wielkość tutaj maksymalna zębatki, bo też o to czasami się pojawiają pytania, to jest nawet 36 zębów, a my już stosowaliśmy 38. Na bazie tego roweru można zbudować naprawdę wyśmienity sprzęt, można sobie później opcjonalnie wymieniać czy kierownicę, czy mostek, czy sztycę podsiodłową, czy koła, żeby założyć karbonowe. Natomiast no, jest to rower rewelacyjny, żeby zacząć swoje takie prawdziwe przygody z maratonami XC czy wyścigami XC. Także jeżeli macie jakieś pytania, zapraszamy Was do komentarzy, możecie do nas wysyłać też zapytania na mail lub dzwonić. No i oczywiście zapraszamy Was do sklepu, jesteśmy tutaj dla Was. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.